Dobra, to jest tryb Search and Destroy, czyli tutaj trzeba uważać.
Osłaniam tyły.
A? Tu jest cel, tu jest bomba.
Bomba zabezpieczona.
Okej, rozwalony.
Ruszamy. Podkładamy bombę.
Podkładasz bombę. Dobra, i teraz jest tak. W kodzie starym, w dwójce, na przykład w jedynce, to się trzeba było dobrze skampić.
Bomba podłożona.
O, na przykład tutaj. A, no i tu akurat wygrana.
Robi. Czas na kolejną rundę.
A, brakowało wam tych upośledzonych gierek. No, to miało też swój klimat, nie? Bo ja nigdy nie bałem się puszczać innych gier, w sensie są youtuberzy, streamerzy, przepraszam, którzy grają tylko w te popularne gry, bo się boją, że jak jakąś mało znaną grę puszczą, to im widzowie odejdą. A właśnie wręcz przeciwnie, no u mnie jakoś też się tak przyzwyczaili, czy u Jasia, że im bardziej skretyniałą grę, im bardziej zbugowaną się puści, taką mało znaną, tym więcej ludzi to zaciekawiło, no bo kto ma wam to gry pokazać? No rok w takie gry nie gra, nie? Przeszedłem Metro Exodus? Nie, nie dokończyłem go. Tak na 3/4 się zatrzymałem. Nie przeszedłem go, bo ustawiłem sobie poziom trudności taki i nie chciałem już go zmieniać. I po prostu to było męczące dla mnie na dłuższą metę. Nie umiałem pewnych rzeczy przeskoczyć, powtarzałem to wiele razy. Znaczy, jakbym teraz usiadł, to bym to zrobił, nie? Tylko że ile by to trwało. I się denerwowałem i... Ale to Metro... Znaczy powiem wam tak, spodziewałem się większego takiego boom boom, jeśli chodzi o to Metro.
Radar osobisty gotowy do operacji.
Dowództwo, zgłoście się! Potrzebny rekonesans!
Podkładamy ładunki wybuchowe. Chronić je. Bomba podłożona. Zacząć odliczanie.
O, bombę wziął! Ajajajajaj.
Nasza bomba została rozbrojona.
Ja może z ciekawości?
W kolejnej rundzie.
Jakbym tak na przykład na YouTubie wspomniał, że jakiegoś dnia będzie stream z My Summer Car na Facebooku. Może to by też przyciągnęło troszkę. Zobaczymy. Będę kombinował na pewno, wiecie, żeby to było takie różnorodne.
Znajdź i zniszcz.
To usiąść i grać w byle jaką grę, pierwszą lepszą, to tam nie jest żaden ten, nie? To nie jest żadna sztuka.
Zbliżają się wrogowie. Bronić stref detonacji.
Ja tylko mam taką nadzieję, że ten większy bitrate będzie tak trochę przyjemniej wyglądał obraz, na przykład w takiej grze, że wy niedokładny ten obraz macie, trochę rozmazany, brzegi tych tekstur nie są takie ostre. No to wynika wszystko z tego, nie? Z małego bitrate'u.
Wrogi radar osobisty aktywowany.
Podkładam Claymore.
What?
Dobrze.
Nice.
Niecała minuta.
Leci błyskowy!
O, ktoś dostał.
Widzę cel.
Bomba wroga w punkcie alfa. Rozbroić ją.
Wrogowie w pobliżu! Zauważyli mnie!
Radar osobisty gotowy do operacji. Rozbroiliśmy bombę.
Yeah!
Mocno im przywaliliście. Dobra robota.
Za to lubię Search and Destroy. Jest fajne, takie emocjonujące, takie taktyczne bardziej, że trzeba na spokojnie pokampić, posprawdzać.
Znajdź i zniszcz.
Bohater, no, bohater, 500 punktów, <laughs> 500 plus dostałem.
Są podane lokacje. Trzeba je chronić za wszelką cenę.
Dobra, lecimy. Słuchajcie, tutaj jest sobie radar zaraz walniemy. A, wejdę górą może. Drugi punkt znowu nie jest A broniony. Dobra, idziemy na A.
Niecała minuta.
Dowództwo, zgłoście się! Potrzebny rekonesans!
Zrozumiano. Tu Jaguar 3-0. Wysyłamy osobisty dron z radarem.
30 sekund. Czas nam się kończy.
Tu Jaguar 3-0. Dron z radarem nie ma już paliwa. Wycofujemy go do bazy.
No, nie zdążyli podłożyć bombę.
Zaraz tam wracasz.
Martini, z pierwszymi dniami nie. Martini, to będzie wprowadzane na bieżąco, natomiast na początku nie. Ponieważ jeszcze nie jest strona przygotowana pod to. Ale nie od razu. <laughs> Za rok. No to takie, że jak żeśmy się śmiali, nie?
Leci granat! Przeładowuję! Rzucam amunicję.
Kontakt.
Leci granat! Dobra.
Niecała minuta.
Zmieniam magazynek.
Leci błyskowy!
30 sekund.
Sorry, że się nie odzywam, ale...
Czas nam się kończy.
Ostrzał kasetowy gotowy.
Osłaniam tyły.
No. Skupionko, ta.
Dobra robota. Zmiana stron, czekajcie. Znajdź i zniszcz.
Oj, cebulak, ty się dopiero teraz dowiadujesz, tak.
Zabezpiecz bombę i zniszcz te cele.
Wezmę tą bombę.
Masz bombę.
Leci błyskowy! Wrogowie pobliżu! Leci granat! Przeładowuję! Osłaniam tyły. Współrzędne oznaczone. Proszę o ostrzał.
Wroga osłonięta wieżyczka aktywna.
Szukam amunicji.
Cała minuta.
Zmieniam magazynek! Osłaniam tyły.
Podkładamy bombę. Bomba podłożona. Zacząć odliczanie.
Dobra.
Wróg na skrzyżowaniu.
No i git.
Mamy przewagę. Atakuj.
Kamper? Nie, nie ma w tym trybie nie ma czegoś takiego jak kamper. To tylko świadczy, ja zawsze się wkurzałem. To jest przyzwyczajenie dla ludzi, którzy nie rozumieją trybu Search and Destroy.
Jeżeli ktoś ci mówi, że jesteś kamperem w tym trybie, to tylko i wyłącznie jest powód do dumy. Bo to oznacza, że wiesz, o co chodzi w tym trybie. No chyba że jesteś kamperem po stronie drużyny, która ma podnieść, przepraszam, podłożyć bombę, a tego nie robisz, tylko na respie gdzieś kampisz, nie?
Zabezpiecz bombę i zniszcz.
Przeładowuję. Kontakt.
Widzicie, i to już jest znajomość mapy, nie? Że mniej więcej wiem.
Osłaniam cię.
O kurde.
Wróg przy moście.
What? W plecy nas dwóch zrobił, ale byliśmy ogłuszeni totalnie. Nic nie słyszeliśmy. Ajajaj, jak dzieci się daliśmy zajść.
Wróg przy budowy.
<laughs> Słaba gra, ale lubię w nią grać. Ten kod to skórka do koda WW2. Czy to jest skórka do koda WW2?
30 sekund. Czas nam się kończy. Podkładamy ładunki wybuchowe. Chronić je.
Czy tam chyba było trochę inne poruszanie się postaci? Tak mi się wydaje. Chociaż, kurde, no, ale umówmy się, no wszystkie Call of Duty od kilku lat to są skórki, no, to tak jak Fify. No nie wiem, które Call of Duty miało, no chyba że te Call of Duty, które miały jakieś tam latanie, jetpacki i tak dalej.
Nasza bomba została rozbrojona. Wracajcie tam. Pokażcie im, z kim zadarli.
No, to bym... Do ilu się gra? Runda meczowa. O kurde, lecimy!
Znajdź i zniszcz.
Teraz bym poszedł na B, nie wiem, jak się oznacza.
Cele zidentyfikowane. Przejąć bombę i do szturmu. Masz bombę.
Boję się, że granat wleci zaraz jakiś.
Leci granat!
Wróg przy sklepie z bronią.
Leci błyskowy! Przeładowuję!
Nie, nie mogę podłożyć.
Przeładowuję!
Wróg na skrzyżowaniu.
Rzucam amunicję.
Leci ogłuszający!
Leci granat!
System trofi.
Leci błyskowy!
Podkładamy ładunki wybuchowe. Chronić się.
Let's go.
Podłożyliśmy bombę.
Pierwsze miejsce, let's go!
Nieźle oberwali. Dobra robota.
Najmniej śmierci, najwięcej zabójstw. No to ja muszę takie tryby grać, a nie na pałę. Dobra. No i trybik ten elegancki.